Ślubuję uroczyście służyć państwu i wspólnocie lokalnej.
Jeżeli chodzi o Straż Gminną w Kosakowie, jest to niezwykle ważny aparat, który dba o bezpieczeństwo naszych mieszkańców, ale również gości. Dba o to, żeby prawo było przestrzegane, więc jakby to bezpieczeństwo, które jest takim podstawowym bezpieczeństwem, to jest właśnie działalność i funkcjonowanie naszej Straży Gminnej, która jest do dyspozycji naszych mieszkańców, kiedy tylko jest potrzeba. Na terenie naszej gminy Straż Gminna w Kosakowie posiada w sumie 7 etatów. Teraz doszło do wzmocnienia etatowego naszej jednostki. Myślę, że to jest dobry kierunek, który pokazuje, że bezpieczeństwo w naszej gminie jest niezwykle ważne, ale równocześnie biorąc pod uwagę to, że nasza gmina się rozrasta, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, plus mamy bardzo duży napływ turystów, są to zmiany, które są konieczne, także jeżeli chodzi o wzmocnienie sprzętowe, ponieważ w tym roku pozyskaliśmy nowy samochód, który jest wykorzystywany do służby na co dzień przez Straż Gminną.
W dniu dzisiejszym przyjęliśmy nowych funkcjonariuszy, wręczyliśmy awanse, wyróżnienia. Ponadto był bardzo wzruszający moment. Pożegnaliśmy po 20 latach służby pana Zbigniewa Zabrockiego, który dla tej gminy z pełnym sercem, oddaniem przesłużył 20 lat. Cieszę się też również, że mogliśmy podziękować pani wójt gminy Kosakowo, Eunice Niemc, za codzienne wsparcie naszej formacji, za nowy pojazd patrolowy, za dodatkowy etat, który niewątpliwie pozwoli nam dotrzeć tam, gdzie mieszkańcy nas najbardziej potrzebują.